Widzę, Haniu, że masz dzisiaj perfekcyjnie dobraną kurtkę przez Kamila. Powiedz, Kamil, co tobą kierowało? <laughs>
No jak widzimy, dopasowanie jest na najwyższym poziomie, a tak serio, Moto Mio ubierzemy każdego, nawet yy, naprawdę wielkich dzików. Przychodzą tu panowie po sto pięćdziesiąt kilo i nie zabraknie tu dla nich kurteczki. Nie mamy tylko M-ki, L-ki, góra X L-ki, mamy nawet kurteczki do dziesięć razy X L. I tu naprzeciwko tym panom wychodzi marka Ozone, która ma wiele, wiele modeli nie tylko tekstylnych, ale również skórzanych z dużą rozmiarówką.
No właśnie, bo to często jest problem. Ja tak samo, jako osoba bardzo szczupła, mam problem, żeby dobrać swój rozmiar. W drugą stronę, z tego co wiem, producenci nie zawsze sprostają też oczekiwaniom motocyklistów.
Zdecydowanie tak. E, mamy nawet przykład bezpośrednio z firmy. E, jeden z naszych chłopaków, który dzielnie spisuje się na serwisie, bardzo długo szukał swojej kurtki. E, pojawił się tutaj u nas, próbowaliśmy go ubrać w dwa razy X L, w trzy razy X L, jednak kroje kurtek nie zawsze przemawiają za całą rozmiarówką. Tutaj w Ozonie wbił się w trzy razy X L bez żadnego problemu, e, a myślę nawet, jakbyśmy mocniej pokombinowali i chciałby super dopasowaną kurtkę w dwa razy X L, tak dużą rozmiarówkę ma Ozon.
A ta kurtka czym się charakteryzuje tak naprawdę?
To jest typowa trójwarstwa w bardzo dobrej cenie. E, wiadomo, że za ceną zawsze idzie jakość, ale jeśli ktoś szuka budżetowego produktu, e, fajnie, fajnie skrojonego, e, z, dla kogoś większego, na trójwarstwie, czyli oddzielnie podpineczka ocieplająca, membrana wiatro- i wodoodporna, to jak najbardziej Ozon, e, wychodzi naprzeciw takim klientom. Nie zawsze za kurtkę musimy płacić trzy tysiące, żebyśmy byli zadowoleni. Odpowiednie certyfikaty i protektory w kurteczce są i zachowane są wszelkie, e, cechy funkcjonalności.
Jeżeli szukacie kurtki motocyklowej niezależnie od rozmiaru, zapraszamy do Moto Mio. Jestem pewien, że znajdziecie odpowiednią dla siebie. Kamil w doborze rozmiaru na pewno pomoże, ponieważ wbrew pozorom nie zawsze właściwy dobór tego rozmiaru jest taki oczywisty. Czekamy na Was, zapraszamy.
Hania jest tego doskonałym przykładem.